Że tam cokolwiek wisiało. Po prostu. Idealnie, kolor dobrany, wszystko. Zaklajstrowane, czyściutko, na gotowe. Żadnego śladu. Żadnego śladu. Po cichutku, po kryjomu. Aleksandrze!
Dziękuję, Tomku. Szanowni Państwo, kto z Państwa był na pierwszym proteście pod telewizją? Tu obecnych. Kto był na kolejnych protestach? Tak, wszyscy byliśmy. Pamiętacie, co mówiłem na pierwszym proteście? Że zaczęła wojewoda od wymienienia biało-czerwonej na tą niebieską z żółtymi gwiazdami szmatę. Szmatę, tak będę mówił, bo tam nie pracują ludzie patriotyczni. I co zrobiła? Wymieniła. Pamiętacie, co mówiłem, że zrobi kolejne? Usunie krzyże z Urzędu Wojewódzkiego. Co zrobiła? Usunęła z gabinetu krzyże, bo ona jest z ekipy, która się brzydzi katolicyzmem, która się brzydzi chrześcijaństwem. Ona jest z ekipy ludzi, którzy rżną katolików, rżną krzyże i są z tego dumni. Usunęła. Co mówiłem, że zrobi kolejne? Że usunie tablicę Lecha Kaczyńskiego. I co zrobiła? Usunęła, ale w jaki sposób, szanowni państwo? Po cichu, po kryjomu, nie wiadomo czy w nocy, usunęła tablicę człowieka, który zrobił nie tylko tak dużo dla Gdańska, dla Pomorza, ale dla całej Polski. Usunęła tablicę upamiętniającą prezydenta, który oddał życie za Rzeczypospolitą. Kto jej dał takie prawo? Dlaczego? Dlaczego pani wojewoda to robi? A co będzie kolejne? W urzędzie jest popiersie Inki. Może Inka też jej przeszkadza. Wcale bym się nie zdziwił. Przecież to ekipa Tuska pochowała z honorami generała Jaruzelskiego. Człowieka, który kazał katować Polaków, internować Polaków, a oni go chowali jak bohatera. A co zrobili ostatnio w Sejmie? Obcięli IPN-owi budżet o 70 milionów złotych. Dlaczego? Bo IPN im przeszkadza, że znalazł Bolka, że znalazł innych agentów, że znajdował morderców polskiej wolności, że znajdował morderców naszych bohaterów, Łupaszki, Ognia, Inki, Selmanowicza. To im przeszkadza. Dlaczego? Bo oni, tak jak ich szef, brzydzą się polskością, bo dla nich polskość to nienormalność.
Precz z komuną! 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 Ale czemu oni to robią? Czemu usuwają naszych bohaterów z przestrzeni publicznej? To jest tak, jak mówili moi szanowni przedmówcy, bo żeby zniewolić naród, najpierw trzeba go odrzeć z godności. Trzeba go odrzeć z pamięci, z tożsamości. Dlatego takim przeszkadza Inka, dlatego takim przeszkadza Łupaszko, dlatego takim przeszkadza Lech Kaczyński, bo to są ludzie, którzy zawsze na pierwszym miejscu mieli Rzeczypospolitą, Rzeczypospolitą, a przed Rzeczypospolitą Boga, bo tylko pod znakiem krzyża Polska może być Polską, a Polak Polakiem. I to jest prawda, która im godzi, to jest prawda, która im przeszkadza, to jest też prawda, która godzi w poczucie bezpieczeństwa w Berlinie i w Brukseli, bo dla nich prawdą nie jest Bóg, nie jest krzyż, tylko sześć kolorów na tęczowej fladze. To jest ich prawda, to jest ich Bóg, ich Bogiem jest Bruksela. I my się na to nie zgadzamy, bo tu jest Polska, nie Bruksela! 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 Dlatego, szanowni państwo, bardzo Państwa proszę, proszę wejść na Facebooka mojego czy innych tutaj działaczy patriotycznych z Gdańska, żeby poprzeć tą petycję. Bardzo proszę, jest tam już wiele podpisów. Im więcej, tym lepiej. Pokażmy pani wojewodzie, że nie zgadzamy się na odzieranie z naszej pamięci, naszej tożsamości, bo miejsce takich ludzi jak Lech Kaczyński nie jest gdzieś za kotarą, nie jest gdzieś w kącie czy w piwnicy, tylko właśnie na frontach budynków publicznych, bo tacy ludzie pokazują nam, jak my mamy walczyć o Polskę. Z podniesionym czołem, z pieśnią, z hymnem Rzeczypospolitej na ustach, a nie tak jak oni, jedna zwrotka i do domu, bo tak państwo pamiętacie, jak oni śpiewali hymny. Oni nie wiedzą, że hymn polski ma cztery zwrotki, jak one brzmią. Dla nich jest tylko jedna. To myśmy ich przez 8 lat nauczyli, że polski hymn ma cztery zwrotki, jak one brzmią. I było widać najbardziej po pierwszym posiedzeniu Sejmu. Oni nie byli do końca pewni, czy cały hymn odśpiewają. Ja myślę, że gdyby nie politycy Zjednoczonej Prawicy, to by po pierwszej zwrotce zaprzestali śpiewania. Bo to są ludzie właśnie, którzy gardzą polskością. I ta pogarda i umiłowanie Niemczyzny, bo to trzeba mówić, jest najbardziej widoczna właśnie tutaj, w Gdańsku. I po czym to widać? Nawet to widać po tym, co robi pani Beata Rutkiewicz. Od czego zaczyna? Od odebrania Polakom suwerenności energetycznej. Już razem ze Strukiem, jej niechlubnym sąsiadem, chcą nam odebrać naszą elektrownię jądrową. Coś, co próbowali Ponad 9-10 lat temu zastopować, próbują teraz. Dlaczego? Bo to jest zagrożenie dla niemieckiej gospodarki. Bo oni w Gdańsku wiedzą, jak się robi geszeft z Niemcami. Pamiętacie Państwo GPEC? Pamiętacie?
Tak!
Kto wam teraz dyktuje ceny ciepła? Miasto Lipsk!
Niemcy!
Dokładnie. Adamowicz, i trzeba to przypominać, sprzedał GPEC. Naszą własność, nasze dobro, nas wszystkich Gdańszczan za niecałe 180 milionów. A co odpowiedział Lipsk 4 lata temu, gdy chcieliśmy odkupić? Że 800 milionów, które zaproponowała Polska Grupa Energetyczna, to za mało! Za mało! Czyli Gdańsk sprzedał 5 razy taniej, a Adamowicz przytulił 900 tysięcy złotych. No bo oni tak rozumieją patriotyzm. Kiedy ich kieszeń jest pełna, to wtedy są zadowoleni. Ale dla zwykłych Polaków ma być zimno, chłodno i ciemno. Bo oni nie chcą, żebyście państwo byli bezpieczni, bogaci, żebyście żyli w dostatku. Oni chcą, żebyście, jak Tomek powiedział, jeździli na szparagi, bo tam sezon się zaraz zaczyna. Ale czy my tam będziemy jeździć? Nie! Czy będziemy płacić na Lipsk? Nie! Czy będziemy pracować na Niemca? Nie! Jak możemy to zastopować? Zaraz wybory samorządowe. Sprawmy, aby w końcu Gdańsk był polskim miastem, a nie niemiecką przybudówką. Sprawmy, aby Gdańsk był wolny od Platformy. Gdańsk wolny od Platformy! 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 Gdańsk wolny od Platformy!